Witam w 10. odcinku Historii Winylem Pisanej. Dzisiaj będzie o Igrzyskach Olimpijskich, największej supergrupie w historii polskiego rocka i o marihuanie. Materiału w sumie jest dość dużo, dlatego zdecydowałem się podzielić to na dwa odcinki. Zapraszam. Witam ponownie. Bohaterem dzisiejszego odcinka jest album SBB zespołu SBB. Jest to płyta koncertowa, która została nagrana i wydana w roku 1974. Jeżeli chodzi o historię rocka w ogóle, to płyty koncertowe mają dosyć ważne miejsce i właściwie każdy większy zespół lat 70. ma na koncie przynajmniej jedną wielką koncertówkę. Mi zawsze do głowy przychodzą trzy. Pierwsza At the Fillmore East zespołu The Allman Brothers Band. Nagrana w 1971 roku, pokazuje, jaką niesamowitą swobodę improwizacyjną miał zespół, który oryginalnie pochodzi z południa Stanów i fenomenalnie łączył bluesa z takim południowoamerykańskim, trochę countryowym graniem. Druga, najbardziej chyba znana płyta koncertowa w historii rocka w ogóle, to jest Made in Japan Deep Purple. A trzecia, trochę mniej znana, to koncertówka zespołu Ten Years After Recorded Live. Made in Japan rok 72, a Ten Years After 73. Przy okazji SBB warto też wspomnieć, że takim drugim nurtem, który wyłaniał się w muzyce rockowej na świecie w latach 70., to był tak zwany fusion. Fusion, czyli połączenie podziałów rytmicznych i harmonii jazzowych z instrumentarium, z brzmieniem, z dynamiką rockową. Najważniejsi przedstawiciele fusion to Weather Report, Return to Forever i Mahavishnu Orchestra. I to szczególnie ten trzeci zespół, dowodzony przez Johna McLaughlina, miał największy wpływ i na całą scenę fusion, całą scenę rockową w ogóle i na bohaterów dzisiejszego odcinka, czyli zespół SBB. Dlaczego akurat zespół SBB i dlaczego akurat pierwsza płyta? No, trzeba uczciwie powiedzieć, że SBB to jest chyba największy zespół w historii polskiego rocka. Trzech absolutnych wirtuozów, którzy też jako pierwsi mieli fanów nie tylko w Polsce, ale też w Europie Zachodniej, a nawet w Meksyku. Natomiast ich debiut, czyli płyta koncertowa SBB, No to jest chyba najważniejsza płyta, najbardziej przełomowa, najbardziej wpływowa na innych muzyków w historii polskiego rocka. Wystarczy powiedzieć, że kiedy na 50. rocznicę polskiego rocka pismo Teraz Rock ogłosiło taki konkurs, zebrało wywiady, robiło wywiady z muzykami, pytając się, co według was najważniejsze jest w tej całej historii, w tym dorobku 50 lat, Maciej Maleńczuk odpowiedział krótko. Pierwsza płyta SBB. Zespół SBB powstał w roku 1971 jako Silesian Blues Band i od samego początku miał trzech muzyków. Józefa Skrzeka, który grał i na basie, i na różnego rodzaju instrumentach klawiszowych, syntezatorach, organach, Antymosa Apostolisa, który grał na gitarze, i Jerzego Piotrowskiego na bębnach. Najlepszego perkusisty w historii polskiego rocka. Zanim jednak powstał SBB, Skrzek grał w Breakoucie. Nagrał z nimi płytę 70A i wydawało się, że ta historia będzie trwała dłużej, gdyby nie konflikt na tle piłkarskim. Ale o tym tak naprawdę możecie usłyszeć w odcinku 5, kiedy opowiadam o płycie Blues Breakout. Po odejściu od Nalepy Skrzek zakłada zespół SBB i rozpoczyna współpracę z Czesławem Niemenem. Historia Niemena też jest dość burzliwa, jeśli chodzi o jego zmiany muzyczne, bo zaczynał jako taki zespół, jako wykonawca big beatowy, najpierw w Niebiesko-Czarnych, potem w Akwarelach. Potem zmienił trochę profil i przypominam odcinek 4, Niemen Enigmatic. Potem najbardziej rockowa płyta, czyli tak zwany czerwony album, a potem współpraca z muzykami free jazzowymi. Zaczął grać z Andrzejem Przybielskim i z Helmutem Nadolskim, którzy specjalizowali się w takim graniu zupełnie poza wszelkimi kanonami. Muzyka była na tyle inna i na tyle trudna, że nie udźwignął tego dotychczasowy nadworny gitarzysta Niemena, czyli Tomasz Jaśkiewicz. Natomiast świetnie odnajdywał się w tym Skrzek, a potem Apostolis i Piotrowski. I w ten sposób powstała grupa Niemen, która z dzisiejszej perspektywy jest największym zespołem, najbardziej, może właśnie nie przełomowym, ale najbardziej zdolnym zespołem, przynajmniej potencjalnie, w historii polskiego rocka. To, co dla muzyków SBB było ważne, to to, że z Niemenem od razu wskoczyli na najwyższy poziom i zaczęli też nagrywać w Niemczech. Tam jeszcze w sześcioosobowym składzie najpierw nagrali płytę Strange is This World, gdzie między innymi pojawia się mocno pojechana, bardzo przearanżowana wersja Dziwny jest ten świat.
Oh, strange is this World where still it seems there's room for so much evil.
Potem już bez Nadolskiego i Przybielskiego nagrali właśnie taką bardzo fusionową płytę Oda do Wenus, która dla mnie trochę nie jest udanym projektem. W sensie wszystko brzmi dobrze, ale nie ma tam jakiegoś takiego przebojowego potencjału. Nie ma o co się zahaczyć. Natomiast myślę, że najważniejsze dla SBB, oprócz tego doświadczenia w studiu, była możliwość zagrania na koncercie, który był zorganizowany przy okazji Igrzysk Olimpijskich w Monachium w 1972. Tam przy okazji igrzysk były koncerty różnych zespołów z całego świata i to wtedy właśnie SBB miało okazję spotkać się z Mahavishnu Orkiestrą. Po latach Jerzy Piotrowski przyznał, że pierwszym i właściwie jedynym perkusistą, który zrobił na niego naprawdę wielkie wrażenie, który stał się dla niego wzorcem, co zresztą słychać już na pierwszej płycie SBB, to jest Billy Cobham, perkusista Mahavishnu Orkiestra. Po powrocie do Polski do grupy Niemen wraca Nadolski, Przybielski i nagrywają dwie, ale właściwie jedną dwuczęściową płytę. Niemen Vol 1 i Niemen Vol 2. Na CD wyjdzie to jako Marionetki. I mówiąc szczerze, nie jest to jakaś bardzo udana płyta, w sensie jest tam dużo takiej muzyki już konkretnej, bardzo mocno pojechanej. Nie do końca oddaje to potencjał tego składu. Po tych płytach drogi SBB i Niemena się rozchodzą. Trudno tak naprawdę powiedzieć czemu. Prawdopodobnie tak mocne osobowości jak Skrzeka i Niemena nie mogły za dużo funkcjonować razem. Niemen zakłada skład Aerolit i to będzie jego ostatni zespół, po którym zdecyduje się na działalność typowo samodzielną, a SBB wraca na Śląsk I właściwie trochę wraca z niczym. W sensie mieli bardzo duże doświadczenie przy Niemenie, ale po rozstaniu właściwie nie mieli nic więcej. I być może nadal by byli na Śląsku, gdyby nie ojciec chrzestny polskiego rocka, czyli Franciszek Walicki. Przypomnę, to właśnie ten człowiek jako pierwszy zakłada pierwszy rock'n'rollowy zespół o nazwie Rhythm and Blues, potem tworzy czerwono-czarnych, potem tworzy niebiesko-czarnych. Później z Blackoutu robi Breakout, pierwszy rasowy rockowy zespół w Polsce. I teraz ciekawostka. Powodem odejścia Walickiego od Breakoutu był Skrzek. Nalepa chciał współpracować ze Skrzekiem, a Walicki uważał, że Skrzek się nie nadaje do tego zespołu. Tym bardziej zaskakujące, że kiedy z SBB zostało same, Walicki do nich pojechał, usłyszał, jak grają i uznał, że najwyższy czas im pomóc. Ale nie było łatwo. Pierwsze nagrania w Warszawie były takie, że chłopaki jechali tam stopem. Jak Piotrowski wspomina, w studiu na Śląsku grał często z wykorzystaniem dwóch popielniczek, które dawały mu odpowiedni, jak to on określił, kolor. Więc w tym studiu również te popielniczki zostały użyte. Natomiast Walicki bardzo szybko wpuścił chłopaków w nowy wir koncertowy. Wtedy też przez chwilę grali w kwartecie. Dołączył do nich Janek Błędowski, skrzypek, który potem współtworzył śląski zespół Krzak. Bardzo ważny był koncert w Krakowie w kwietniu 1974, kiedy SBB zupełnie zaskoczyło publiczność. Część wyszła z koncertu, część została, a władze w Krakowie zabroniły występów SBB, ponieważ było za głośno. Dla Walickiego jest to moment, kiedy narodziło się nowe SBB, którego też skrót nie oznaczał już Silesian Blues Band, tylko Szukaj, Burz, Buduj. Miał być taką dewizą artystyczną zespołu. Zespół bardzo szybko zyskał ogromną popularność. Pomogła w tym na pewno trasa z zespołem Lokomotiv GT, jednym z największych gwiazd węgierskiego rocka. I bardzo szybko okazało się, że to, co jest najbardziej atrakcyjne, to koncerty. Chłopaki nie mieli żadnych ograniczeń, jechali totalną improwizacją i to ludzi porywało. I właściwie oczywistym się wydawało, że ich pierwsza płyta powinna być koncertowa. Tylko że był jeden problem. Ich utwory często trwały po pół godziny, a na winylu on mieści się około 18 minut. No, do 20.
Prawdopodobnie nie powstałaby ta pierwsza płyta koncertowa, gdyby nie pewien zakład. Otóż dyrektor Polskich Nagrań, niestety nie ustaliłem, jak się nazywał ówczesny dyrektor Polskich Nagrań, założył się z Ryszardem Poznakowskim, to był akurat muzyk, który najpierw grał w Czerwono-Czarnych, a potem współtworzył zespół Trubadurzy, że ten nie nagra koncertu i nie wyda koncertu SBB, bo po prostu się tego nie da zrobić. Poznakowski przyjął zakład, zaplanował, że SBB nagrają koncert w Stodole, nagrali wtedy dwa koncerty, 18 i 19 kwietnia bodajże, kwiecień 74. No a potem wziął taśmy, wziął nożyczki, wziął taśmę samoprzylepną i właściwie wyciął debiutancki album. Bo fakt jest taki, że to, co otrzymaliśmy, to były wycinki z tego koncertu, który trwał znacznie dłużej. I ważna informacja na koniec. Dzisiejszą koszulkę sponsorowali Sylwia, Karolina, Aneta i Adam. Dzięki wielkie.